No halo? Szymon, odpaliłem live'a. Wbijasz? Tak. Zapraszam was serdecznie. Na Discorda.
Największy Discord o tematyce Dawida Wójcika. Znajdziecie tu aktualne Discordy Jaspera, szoty, linki do live. Link w opisie. Pozdrawiam, Emilka.
Czosnek, czosnek, ktoś pisze czosnek, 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 cebula, czy tam czosnek, czosnek, ostra papryka, czosnek, ogól brwi, ogól brwi, czy czosnek, papryka.
<laughs> Dobra.
Albo ktoś mówił tańcz przez 5 minut, że masz tańczyć przez 5 minut.
103 łapki. Dobra, tańczymy.
Już są łapki, czyli tańczysz! Ale Dawid, musisz ustawić światło, ale ustaw światło.
Tańczymy.
Put your hands up, put your hands up. Step by step i już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, nauczcie mnie. Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się. Bo taniec to jest siła, raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Chłopaki, widzowie spamują tu na czacie, żebym jadł cebulę pił z mlekiem. Żebym jadł cebulę surową i popijał mlekiem.
Oni sami jedzą.
A dlaczego jesteś taki mądry? Co?
No bo jestem, po prostu. Już jest 16 zł
No to cebula, Dawid, cebula, cebula i mleko.
No racja. No tata, jem cebulę z mlekiem za 27 zł.
Wyłącz to cholerstwo.
Uspokój się.
Wyłącz głos.
A, głos, dobra, poczekaj. Dobra, widzowie. Już jestem. Mamy cebulę. Mamy cebulkę.
Wcinasz 3, 2, 1. Dawaj, dawaj, Dawid, dawaj. Szybciej, szybciej.
Smaczne?
Brawo, Dawid, podjąłeś się wyzwania.
Zjem, jeszcze zjem to, tego nie zjem, widzowie. Ale zjem to.
Ale musisz całe przecież, było mówione, że całe.
Jemy cebulę. A! Dobra cebulka, widzowie.
Ale to tak dużo musisz jeść.
Cebulka rozpina dziurka. <laughs>
Ej, pozdro od Freeza masz.
Pierwszy, pierwszy.
Pozdro od Friza?
Pozdro Friza?
Aha! No zobacz!
Dzięki Friz, dzięki Friza!
Ja!
Ja cię nie mogę, pozdro od Friza!
Dzięki Frizo, dziękuję ci.
Byszak, Byszak, pozdro Byszak. Widzisz?
Ja, faktycznie.
Byszak TV.
No, dzięki Byszak, dziękuję za rajda.
Ale ty masz rajdów dużo, ja za tego rajda ja bym zrobił jakieś wyzwanie. Bez kitu. No dobra.
A to przerzuć go, bo może jest błąd.
Pozdro od Boxdela na czacie, co? Od Boxdela?
Co od Boxdela? Nie wierzę!
Co?
Nie wierzę, że Boxdel mnie reaguje, Boxdel. Rajduje mnie Boxdel.
Boxdel cię reaguje? Pozdro od Boxdela?
Rajduje mnie Boxdel. Nie wierzę w to, że Boxdel rajduje.
Ale ja cię... Boxdel cię rajduje. A, dobrze.
Nie wierzę, pozdro od Boxdela. Wszyscy pozdro od Boxdela piszą chyba. Wow! Dzięki Boxdel! Dzięki mordeczko! Nie wierzę, że kamerzysta i Kruszwil mnie rajdują.
Czekaj.
Dzięki mordeczko! Abracadabra, skurwisyny! <laughs>
Łokieta dla mnie, łokieta.
<laughs> Dawaj. No $1.
Jest donate! 1 euro! No nie wierzę!
Może to... Dawaj, Dawid! Dymy, Dawid, dawaj!
1 dolar jest! Jest 1 dolar!
Jesteś bogaty.
Wow! Chcesz ciastko za warczenie? Nie dostaniesz ciastka. Nie dostaniesz. Warczyłaś na mnie. Zły pies. Zły pies. Warczył na mnie. No dobra. Chodź. Miśka, patrz kamerkę. To jest moja miśka, widzowie. Moja miśka.
Hasta la vista, baby.
Hasta la vista, baby.
Hasta la vista, baby. A, dobra, znam tytuł. One tak... Kurde. Ona by tak chciała tańczyć ze mną. Palić szlugi, później liczyć bekon.
Ona by tak chciała tańczyć ze mną szlugiem pójdzie liczyć bekon.
Znaczy, czy szukałem, że gdzie powiedziałem. We mnie napis roku, że napierdalamy rano, a wracamy po zmroku. Keta rozjebana, mocna peta, wieje żagle, a na horyzoncie klepa. Kapitan tego statku, co prowadzi się jak beta, podbija nowe lądy i przedaje nowy przekaz.
Taru ludzie liczyli się bez urazu, 99% tyle, ile ma problemów, nika po butelce. A ty zaśnij, pszczółka, problemy cię nie dręczą, a ty zaśnij, pszczółka, problemy cię nie dręczą. Minęły 10 lat, był pszczółka tam, gdzie nie chciał, dzielił pokój z chłopakami w domu dziecka, patologia dla dziecka, tylko go prześladowała, jego pozycja w życiu, pozycja przegrana, a gdzie jego mama? Alkohol wybrała i przez ten płyn nigdy go nie kochała, a jego ojciec nawet kurwa nie był lepszy, pieniądze z opieki na wódę przepieprzył, on wiedział, że nie może się poddać dorosłemu życiu dzisiaj, musi coś postać. Był, spotkał pszczółkę, dziewczynę, która go kochała. I gdzie ta dziewczyna? Gdzie ona się podziała? Pewnej nocy pszczółka tak ci powiedziała: sorry pszczółka, nigdy cię nie kochałam, taki jak ty, ma zaoferowania. Zostały ci blizny, pszczółka na ciele, odrzucili cię nawet twoi lepsi przyjaciele. Mówisz do kolegi pszczółka, czy go przenocuje. Powiedział ci kolega pszczółka, chyba żartujesz. I co powiedzą starzy pszczółka na kogoś takiego? Sorry pszczółka, jesteśmy kolegą, więc zamarzł, został, zamarzł na dworze tamtej nocy. Zostawił go kolega, nie udzielił mu pomocy. Bóg nie mógł tego patrzeć. Dobrze wiedział dlaczego i zabrał dzisiaj, zabrał go do nieba. Zabrał go do nieba. A ty powiedz pszczółka, kogo widzisz? Chłopaka z ulicy. No chyba się nie widzisz. Z nami pszczółka, gdzie nikt wygra. Nikt nie wygra. Takich nie daje jeszcze szansy pszczółka pozbyć się też bydła. Taki załatwia się krótko. Nie, to nie miejsce dla mnie. Pszczółka, nagrodziliśmy budką, ja też dzieckiem Boga, a przystrzegasz mnie jak wroga, jakbym zabił ci rodzinę. I czemu pszczółka jestem winien? Że chcecie urwać z piekła? Widzicie we mnie artystę, ty ja cię wielkim łukiem, widzicie we mnie sadystę. Ja dziś wielkim łukiem, ja dziś wielkim hukiem rozpoczynam dzisiaj wielki tour margines i my pszczółka wciąż żyjemy tutaj wciąż. Brudne ulice, to jest nasz dom.
Winner większego.
Elo. Dobra widzowie, jak nabiję rangę Silver albo Golda w Fortnite, to już będę niepokonany. Jest ranga Silver, Gold, Silver, Gold, Gold, jak tak samo jak w LoLu. Takie same rangi są. Silver, Gold, Blue i jakiś jeszcze Red.
Kurde. Lecę, bo to...
Pamiętajcie widzowie, w Fortnite jest taka reguła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Kryjecie komuś tyły, on kryje wam tyły.
Dokładnie.
Musicie być wierni swoim ideom i przekonaniom. Więc pamiętajcie, to jest najważniejsze. Ważniejsze to jest honor. Honor i godność. Pamiętajcie, żeby nikt wam tego nie odebrał i waszym dzieciom, jak będziecie dorośli, pamiętajcie, liczy się tylko honor i godność człowieka. Widzowie, powinien zostać politykiem, wiecie? Kandydujcie na Jaspera, każda dziewczyna Jest, lubi ogiera. Albo kandydujcie na Jaspera, każda dziewczyna się rozbiera. O, powinien kandydować na burmistrza Pabianic, kurde.
Do gazu i wypierdalaj. Zabiję ci Ryśka.
Dobra, weź, ogarnijcie tego typa! Ogarnijcie tego typa!
Ogarnijcie tego typa.
Tak gówno też jadłem, ale to spermę piłem tylko jeden raz, a gówno zjadłem.
Boże, weźcie, ogarnijcie go!
Uważajcie, bo jeden koleś ma snajpę. Uważajcie, bo jeden koleś ma snajpę.
Pierdolę, nie gram z nimi, widzowie!
Uważajcie, bo jeden koleś ma snajpę.
Debile! To za debile, widzowie!
Uważajcie, bo jeden koleś ma snajpę.
Wyszedłem z gry, widzowie, bo nie będą mnie obrażać i puszczać takie windy. Dlatego wyszedłem, widzowie, z gry.
I jakiś koleś mi najebał. I nie wiem, co zrobić. Mam jego dokumenty, mu zajebałem i mam iść po brata czy na policję.
To lepiej na policji, stary, jeśli cię pobili, to masz jego dane osobowe, masz jego dowód i masz jego portret, w środku ma dowód i tego, dowód i dane osobowe, to szybko go namierzą.
Ale ja mam lepszy pomysł, Dawid.
No.
Ja mam jego <clears throat> dowód. Ja chcę mu wziąć pożyczkę na 10 tysięcy i dać ci donata dużego i resztę dla mnie, żeby miał nauczkę. Na przykład 1000 zł dla ciebie, a 9000 dla mnie.
O, 1000 dla mnie, to bardzo było miło.
Ale to jest legalne?
Legalne. O, witam.
O. O, witam. Nie, ty kurwo nagrywa.
Mogę wam coś zaśpiewać?
Pewnie.
Siedzę na kanapie i patrzę ci prosto w oczy. Ja patrzę ci na dupę, bo potem przyszła w nocy. O, witam, ej, mogę coś wam zaśpiewać?
No. No.
Siedzę na kanapie i patrzę ci prosto w oczy. Ja patrzę ci na dupę, bo poczet przyszła w nocy. O, witam, koleżanki, mogę coś wam zaśpiewać?
Dobra, nara. No.
To wy znowu! Wiedziałem, że to wy! <laughs> Wiedziałem, że to wy! Po oczach koleżankę poznałem, po tych okularach koleżankę poznałem. Że gadałem z wami teraz. <laughs> Siema!
Ruski.
Ej ty, spadaj Ruski. Ruski.
Ruski.
<laughs> Siema. No.
Ile lat kończysz ten za rok?
Po nowym roku kończę 33.
A ile masz teraz?
32.
Dobra, jebać disa.
Tak, tobie też. Nara, czarnuchu. Elo, witam koleżankę.
Witam.
No koleżanko, co ci powiem, tylko się nie rozłączaj, okej? Nie rozłączaj się.
No, no dawaj.
Robię live'a, mam 209 łapek w górę, 1500 widzów.
A jaki to live? U kogo to?
U mnie?
No kurwa, wiadomo, że u ciebie, nie u mnie.
Dobrze, koleżanko, nie bluźnij.
A ile osób cię ogląda teraz?
Teraz mam 1790.
O, no to widzisz, zajebiście. To pozdrawiam wszystkich widzów oglądających cię.
Ładna jesteś jak na dziewczynę.
Dzięki.
Ile masz lat?
<laughs> 18.
Wow, masz chłopaka?
Nie.
A czy mógłbym cię poprosić o chodzenie?
Słucham?
Czy mógłbym cię poprosić o chodzenie?
Co ty, mordo, tak łatwo to nie ma.
No, ale no, spotkalibyśmy się w Łodzi, przyniósłbym ci kwiatka, kwiatka bym ci przyniósł, kupił ci bombonierkę, poszlibyśmy do kina.
A ja nie lubię bombonierek, wiesz, nie lubię bombonierek.
To do kina pójdziemy, ja zapraszam. Wiesz, jak mnie nazywają?
No, słucham cię. Jak?
Dawid Jasper, ale mam ksywę wampir.
Wampir, czemu wampir?
Chcesz wiedzieć?
No, dawaj. O kurde, patrz, Ada, zobacz, patrz, pokaż jeszcze raz.
Nie.
No dawaj jeszcze raz.
Wampir, mam dwa zęby, jeden tutaj, a drugi tu. Jak wampir wyglądam.
Ojej.
Ojeju, wiesz, że cię zakochałem się w tobie.
<laughs>
Jesteś bardzo ładna.
Dziękuję bardzo. A weź no wpisz może
Napisałem ci, koleżanko.
dawidjasper.official. Ja mam na imię Sandra.
Sandra, masz na imię?
No.
Cześć Sandra, Dawid.
Czekaj.
Jesteś słodziutka.
Bo cukierki jadam przed chwilą, wiesz?
O, uważaj, bo ci policzek dam. Buziaczka w policzek ci dam słodziutkiego. Uważaj, bo jestem wampirem. Mam chętkę na twoją szyję.
Kurde, blaszutka. Na moją szyję. Na moją szyję chyba każdy ma ochotę.
No?
Nawet koleżanka ma ochotę na moją szyję.
<laughs> Dobre, dobre. Skąd jesteście?
Gdzie? Skąd?
Jeszcze raz, bo przerwało.
Skąd jesteście?
Okolice Koszalina, kojarzysz?
Koszalina, a ja jestem okolice Pabianic obok Łodzi.
Nie słyszałem, bo przerywało.
Jestem obok Pabianic obok Łodzi mieszkam.
Kojarzę.
Ja też nie.
Co tam pijecie?
Piwko.
Piwko? U ciebie na chacie?
Dobra, przyjebie.
U ciebie na chacie?
У твоей мамки яйца в жопе.
Do you speak English?
Нет.
Ja, sehr gut.
<laughs> Я их. Das ist Wurst? Suck my dick, retard.
Was ist los? Was ist los? Schneller, schneller! Co to za kolo? Coś tam chylił?
No weź to wypierdalaj. No weź go, mogę mu zajebać?
Możesz, dawaj.
Dobra.
Nie, to wypierdalaj. Tylko mnie zaje.
Ty z tego, z plaskacza go! Z plaskacza go dawaj! Dawaj go z plaskacza!
Czekaj, z kamerkę zmień. Czekaj.
Kamerkę dawaj, jak uwalić go z plaskacza, dawaj! Z plaskacza go! Dawaj go! Dawaj go! Dobrze! Dobrze! Dosiad, dosiad! Dawaj go! Jak Rafonix, jak Rafonix! Dawaj go, dawaj go, kurde! Ale cię dosiadł, ale z ciebie lamus, dosiadł cię! Wysłałem wam linka, zapraszajcie mnie na Steama i widzimy się, widzowie, jutro o 15:30 na live'ie. Obiecuję wam, że będzie punktualnie live o 15. Punktualnie o 15 będzie live na YouTubie. Więc informuję was na Facebooku, na Steamie i na grupie na FB. Trzymajcie się i pozdrawiam jeszcze raz i miłej nocki wam życzę. Trzymajcie się, widzowie.